Poruszony Rafał Brzozowski przekazał radosne wieści. Spełniło się jego największe marzenie. Rafał Brzozowski pomimo zakończenia przygody z Telewizją Polską wciąż nie zwalnia tempa, regularnie koncertuje i nagrywa kolejne utwory. Ostatnio muzyk wybrał się w podróż po Stanach Zjednoczonych, którą szczegółowo relacjonuje w mediach społecznościowych. Okazało się, że podczas zwiedzania U S A czterdziestolatek miał okazję spełnić swoje wielkie marzenie. Rafał Brzozowski zyskał wielką popularność za czasów pracy w T V P. Rafał Brzozowski swoją popularność zawdzięcza w dużej mierze przygodzie z Telewizją Polską. Gdy piosenkarz dostał szansę poprowadzenia programu Jaka to Melodia, od razu odnalazł się w nowej roli i zyskał sympatię widzów w całym kraju. Sukces sprawił, że zaczął pojawiać się nie tylko w studiu muzycznego teleturnieju, ale pracował także przy imprezach organizowanych przez publicznego nadawcę. Niestety wraz ze zmianą zarządu artysta zakończył przygodę z Telewizją Polską. Rafał Brzozowski spełnił kolejne marzenie. Pomimo utraty posady na Woronicza artysta nie może jednak narzekać na brak zajęć, były prowadzący Jaka to Melodia regularnie koncertuje i nagrywa kolejne piosenki. Rafał Brzozowski jest także aktywny w mediach społecznościowych, gdzie relacjonuje wielbicielom swoje życie prywatne i zawodowe. Jakiś czas temu czterdziestolatek pochwalił się wypadem do Stanów Zjednoczonych. Okazuje się, że będąc za oceanem, artysta miał okazję spełnić jedno ze swoich największych marzeń i zwiedzić posiadłość króla rock'n'rolla, Elvisa Presleya. Spełniłem kolejne marzenie. W końcu zobaczyłem Graceland na żywo. Zdradził podekscytowany Brzozowski na swoim profilu. Rafał Brzozowski poruszony domem Elvisa Presleya. Dla piosenkarza ujrzenie domu swojego idola było wyjątkowym przeżyciem. Dom Elvisa Presleya znałem z wielu zdjęć i filmów, ale kiedy tam stanąłem, wow. Dodał. Sam dom, piękny, pełen charakteru, jak na swoje czasy bardzo nowoczesny. Czuć, że to było jego miejsce na ziemi, dla niego, rodziny i przede wszystkim dla mamy, która była dla niego najważniejsza.
Wchodzisz do środka i nagle jesteś w pokojach, w których Elvis odpoczywał, pracował, tworzył, żartował, planował, aż trudno ogarnąć, ile historii mieści się w tych ścianach. Ocenił. Przy okazji przyznał, że największym przeżyciem było dla niego odwiedzenie miejsca spoczynku legendarnego piosenkarza. Złapała mnie tam chwila wyciszenia i wdzięczności za inspirację, jego muzykę. Za to, że dzięki niemu sam kiedyś chciałem wejść na scenę. Król pozostaje królem, w Graceland czuć to na każdym kroku. To dla mnie wyjątkowe miejsce. Jestem wdzięczny, że mogłem tam być. Podsumował Rafał Brzozowski na swoim profilu.